Ok, cześć, siemano wszystkim ludzie, tutaj Swiderx, witam was w kolejnym materiale. Dzisiaj jesteśmy na stronie drake moon kropka com. Jest to stronka tutaj twórców Stronga, C S G O Stronga, czyli tej ruletki takiej bardzo popularnej, jednej zaraz po dublu. Mają tutaj case opening, tak jakby taki właśnie jak w C S-ie, natomiast na stronie internetowej właśnie drake moon kropka com. I teraz ważna informacja dla was, jest kod na darmowe pointsy, czy na darmowy właściwie balans. Ja tutaj mam pięć trzydzieści cztery. Wy za wpisanie kodu swiderx, który macie widoczny pod kamerką, dostajecie czterdzieści osiem chyba centów, z tego co wiem. W każdym razie starcza wam to na otwarcie jednej skrzynki, spokojnie. No i oczywiście skiny można sobie albo sprzedać, albo odebrać, także w kod możecie wpisać tutaj w zakładce Promo Code, wchodzicie sobie w pole, do którego możecie wpisać oczywiście kod swiderx, można sobie oczywiście ustalić swój kod, no ale to jak już kto woli, także zapraszam was do wpisywania tego kodu. No a my dzisiaj sobie zobaczymy, co na tej stronie w ogóle można osiągnąć. Są takie skrzynki, które są chyba jakoś związane z motywem Pokémon Go, tak? Jest to dosyć łatwo zauważyć, że jest jeszcze tutaj skrzynka Pika Knives. Możemy sobie otworzyć natomiast te za trzydzieści centów, za ten dolar osiemdziesiąt, za dolara albo za cztery dolary, bo ja doładowałem sobie tutaj za pięć dolców. Dobra, tak więc zaczniemy sobie od tej Restricted Gang. To domyślam się, że właśnie są fioletowe skiny, ale tutaj jest tych skinów spoko. Najlepszy jest Glock Fade, A W P Pink D D Pad, Icarus Fell, Deagle Blaze, Hand Cannon, spoko. Naprawdę fajne skiny są te cztery, te pięć właściwie. Reszta to są takie, hmm, typowo za pięćdziesiąt centów i niżej, tak? Także właściwie, co tu mamy? Free test spin. Aha, można sobie za darmo, e, tak, to gdzieś widziałem, że można sobie za darmo właśnie jakby zrobić symulację tego otwierania. Patrzcie, pięć siedem Case Hardened by nam wypadł. Spoko. E, także można sobie zobaczyć, jak to mniej więcej jest. E, no dobra, no ale to otworzymy sobie to jeszcze raz. A jeszcze zobaczymy tą skrzynkę S P... U S P U F. U S P U F po prostu jakoś tak to można przeczytać. To są same U S P-ki. Spoko. Też bardzo fajny motyw. Kill Confirm najlepszy, no i Orion. Co prawda nie wiem, w jakim one są stanie te skiny, bo też nie ma napisane, czy jest field tested, czy minimal wear i tak dalej. Natomiast no też nie wiadomo, czy są w StatTraku, tak, jak to wygląda. E, także śmiesznie. Dobra, chyba otworzymy sobie tą skrzynkę, tą i tą za trzydzieści centów. Jakoś tak to zrobimy. Dobra, zacznijmy sobie może nawet od tej. E, no i no jedziemy. Open this case. No i zobaczymy, co tu można zrobić. Nie ma żadnego dźwięku, no szkoda. E, Glock Minnow, U S P Guardian.
Za dolara osiemdziesiąt otworzyć U S P Guardiana, no to tak w sumie średnio. Co to jest try again? A, sell for one dollar. Aha, czyli mogę sprzedać go za dolara, albo odebrać, albo nie wiem, co zrobić. Ok, czekajcie, wejdę sobie w zakładkę Winnings. Aha, on jest minimal wear. Dobra, jest wart dolara tutaj. No i można sobie nacisnąć na niego withdraw items i wtedy przyjdzie wam oferta. Spoko. Tutaj możecie update swój, no po prostu zupdate'ować swój trade U L R, wpisać go tutaj. Więcej właściwie jak na każdej polskiej stronie z otwieraniem skrzynek w internecie, czy tam C S G O Skins i tak dalej. Dobra, została nam skrzynka z U S P. Otworzymy sobie ją. No i co tam tutaj poleci? Oj, blisko King Confirmed byliśmy, no ale będzie tylko U S P Torque. Ale to tak zawsze chyba ma być. Patrzcie, tam były dwa U S P Oriony, jeszcze trzydzieści dwa centy. No tak powiem szczerze, średnio. No ale pojedziemy sobie dalej. Ten jest za dolara osiemdziesiąt, czyli nie stać nas na otworzenie tego i tego. Hmm. Hmm. A tutaj co mamy? Aha, to są tylko skiny niebieskie. Black Laminat najlepszy, bo chyba warty po pięć, pięć euro coś. No i Hot Rod najwięcej warty, no a reszta to same gówna takie. No ale dobra, zobaczymy sobie. Otworzymy, a co tam? Niech to będzie. No, Urban Hazard. No jakby ta M K wypadła, to jeszcze nawet spoko, nie? Bo zawsze skin do M-ki. No ale wypadł nam skin za dziesięć centów, w skrzynce za trzydzieści centów. Oczywiście strata nie jest tak duża, jakbyśmy otwierali te skrzynki z Counter-Strike'a, gdzie to rzeczywiście no, no, idzie zgłupieć tak naprawdę. Dobra, otworzymy sobie jeszcze jedną skrzynkę za U S P A. No liczę tu na jakiegoś King Confirmeda, no ale będzie ciężko, patrzcie jak blisko U S P Caymana. I dwa razy King Confirmed, znowu. E, dobra. Jeszcze raz sobie spróbujemy. Skrzynkę U S P A. Nic dobrego jeszcze właściwie nie poleciało, także no Orion będzie. O, i to jest już spoko. Trafiłem Orionka za osiem dwadzieścia. No nie, no po prostu jestem w minimalka. To jestem, jestem spełniony w tym momencie, bo właściwie trafiłem Oriona, który jest wart więcej niż wszystkie skrzynki, które otworzyłem e, dotychczas. Zajebiście. E, jest jeszcze skrzynka A W P, w której można trafić Dragon Lora. Aha, i Meduzę. E, spoko, a jest warta cztery dolary. Dobra, w następnym odcinku, jeżeli chcecie następny odcinek, to klikajcie kciuki w górę, e, to będę otwierał te właśnie skrzynki z A W P. E, wygrane, to są nasze wygrane. Konkretnie jest ich, zaraz wam powiem, dziewięć dziewięćdziesiąt cztery, czyli właściwie z openingu z pięć pięćdziesiąt, pięć czterdzieści chyba miałem. E, zrobiliśmy dziewięć dziewięćdziesiąt cztery, także jesteśmy na plusie. E, zajebiście się cieszę, także jeżeli chcecie następny odcinek z tego, e, gdzie będę otwierał skrzynki z A W P, e, dajcie znać w komentarzach, no i klikajcie kciuki w górę, używajcie kodu na darmowe czterdzieści tam osiem, e, właśnie centów, kod SWIDERX, macie go pod kamerką, e, no i też macie go w opisie, oczywiście będzie link. E, dzięki wam za oglądanko, trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce, cześć.